Witajcie, moi drodzy, na kanale. Czy masz serce dla Boga? Czy masz serce, całą swoją duszę, uczucia, emocje, myśli, przekonania, wyobrażenia, swoją wolę dla Boga? Czy poświęciłeś całą swoją istotę, to kim jesteś i co masz dla Boga? Czy jesteś człowiekiem, którego, w którego sercu jest jedyne chcenie, jedynie, jedyne pragnienie, aby wyrażać Boga, naturę Boga, wolę Boga, Słowo Boże tu na ziemi, w Chrystusie Jezusie oczywiście? Czy jesteś przepełniony chceniem, pragnieniem, aby Mu się podobać, aby Go znać, aby znać e, Jego głos, aby oglądać chwałę Bożą, aby moc Boża, moc zmartwychwstania przejawiła, objawiła się na śmiertelnym Twoim ciele? Czy jesteś takim człowiekiem? Oto są ważne pytania.